Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z Call of Duty Modern Warfare trzy i dzisiaj niestety po raz kolejny mapka Sanctuary, Moab, chyba, nie wiem, chyba najbardziej mój przekampiony, nie, nie, z M szesnaście był, było gorzej, ale y, właśnie ten jest też równie przekampiony. Jak widzieliście, Moab właśnie z tej samej mapy, bo już miałem, miałem trzy Moaby na tej mapie, y, z M K czternaście, to, to jest podobne, dlatego że właśnie mówiłem w poprzednim filmie chyba. Nie, jeszcze w poprzednim. Nie, jeszcze, jeszcze chyba, <laughs> już nie wiem, tak, z M szesnaście chyba, nie jestem pewien teraz, że właśnie zastosowałem tą samą taktykę jak z M K czternaście. To się okazało, ta taktyka działa, więc to jest ewidentnie na plus. Jak chcecie wbić Moab, macie kolekcję drugą kupioną, to na tej mapie to właśnie w ten sposób, na bronie długodystansowe typu M K czternaście, Type dziewięćdziesiąt pięć, M szesnaście, właśnie w ten sposób możecie próbować wbijać Moab. Co się dzieje z moim komputerem, pewnie zapytacie. Otóż już niedługo zamawiam właśnie to chłodzenie. Będzie szło pewnie z tydzień, znając życie, bo to jest list polecony ekonomiczny. Poczta Polska, jak wiadomo, słynie z rzetelności, także się pewnie nie doczekam. Niestety nie ma przesyłki kurierskiej, co, z czego bardzo, na co bardzo ubolewam, dlatego że takie przesyłki są najszybsze i mam w dupie to, że trzeba zapłacić czasem dwadzieścia złotych za przesyłkę, skoro mogę dostać ją tak szybko, więc to jest zupełnie, zupełnie dla mnie no, dużo wygodniejsze. Niestety nie ma takiej opcji. A za przesyłkę będę płacił tylko osiem złotych, jako że będę kupował z jednej firmy, tak? I ta firma jest w Warszawie, także ja mam dwadzieścia kilometrów do niej, mógłbym właściwie pojechać po to, jednak e, koszt benzyny przy koszcie przesyłki jest większy, więc nie opyla mi się. E, jeśli chodzi o Moaby, nie mogę grać nawet w Call of Duty, dlatego że procesor po prostu dochodzi do temperatur y, krytycznych i zostaje rozłączony monitor y, i komputer się zawiesza ze, ze względu bezpieczeństwa, żeby nie spalić procesora. Także ja nie gram w nic aktualnie, nie mogę. Jednak e, kiedy już dojdzie chłodzenie, zamontuję pastę, wszystko pójdzie ładnie, to oczywiście wracamy do gry Battlefield M W trzy Let's Play. Już zmieniłem Let's Play, nie będzie Bulletstorma, e, miał być, wiem, ale będzie niespodzianka, ale będzie to F P S, od razu mówię. E, nie będzie, <laughs> tu widzieliście, jak kogoś podskoczył. <laughs> E, nie, nie, Yy, nie będzie to Call of Duty single player, bo już kiedyś nagrywałem, więc mi się nie chce. Yy, to nie będzie to. Nie będzie to mm, Crysis dwa, ani Bulletstorm, nie będzie to Far Cry, nie będzie to... Nie wiem, co jeszcze wam mogło przyjść na myśl, jak powiedziałem F P S. Hmm. Nie będzie to ba- o, Battlefield single. Nie będzie to właśnie Battlefield. Chociaż z kopa może wrzucę jakiś film, bo ten kop jest w sumie krótki. Yy, ale to się zobaczy. Także mam nadzieję, że yy, będzie spodoba wam się to. Ogólnie powiem tak, ta gra za singla jest hejtowana. Yy, za multi też w sumie. Jednak yy, ja nie rozumiem, za co jest ten hejt. Naprawdę ten single player jest świetny i chcę go pokazać, bo powiem, jeszcze podpowiem. Jeżeli zgadniecie, to plus dla was, że yy, ta gra, właściwie nazwa, yy, gra z nazwą tej wychodzi w bodajże październiku. No ogólnie jesienią tego roku, więc myślę, że już wiecie. Yy, I nie jest to Call of Duty. Także myślę, że większość się już domyśliła, o co, z czego będzie let's play. No, mam nadzieję, że wam się to spodoba, bo według mnie single player w tej grze jest, jest świetny po prostu, bardzo, bardzo mi się podobał. Fajne przeżycie miałem z niego. Także co jeszcze właśnie chciałem powiedzieć? Moab. Tak, Moab z każdym karabinem. Wczoraj dałem tytuł, że już to wbiłem, jednak nie było type'a, no to type właśnie jest dzisiaj. A właśnie to jest type. Yy, celownik holograficzny, nie wiem czemu włożyłem to, bo to jest gorsze, dlatego że przybliżenie jest większe w tym celowniku, jednak e, jednak yy, jest mniej wygodny, bo jest większy, jest duży. O, tu miałem szczęście za chwilę, zobaczcie, Jezus. Yy, jest większy, jest mniej wygodny, plus czujnik pulsu, wiadomo, z oczywistych względów. Tak, tak podobne ustawienie jak przy M szesnaście. Ten kamuflado mnie tutaj męczył. Ogólnie widzieliście, co ja zrobiłem, bo mogłem strzelać, nie? Ale on miał snajperkę, ja to widziałem, więc ja się wycofałem, bo on się wystawie strzał, dziękuję, już po ciągu, nie? Tutaj właśnie miałem dziwną sytuację, patrzcie. Yy, tu widziałem, tutaj ten chciałem typka zdjęcia, widzicie, koleś z y, żniwiarza mnie pocelował. Nie wiem jakim cudem, bo miałem przecież y, osłonę przed takimi, jak zapomniałem tego, tego perku. Zwiat to się nazywa? Nie wiem, zapomniałem teraz. Y, y, także nie wiem, czemu to mi tak, tak się stało, ale y, właśnie to jest, to jest Type dziewięćdziesiąt pięć z holograficznym, czujnik pulsu, mapka Sanctuary, już mówiłem. Y, także to jeśli chodzi o gameplay, to, to powiedziałem, że let's play, o procesorze też. A, kości pamięci jeszcze. No niestety nie mam aż tyle pieniędzy, ale będę zbierał te pieniądze właśnie na kości pamięci, także yy, to będzie jeszcze lepiej, jeszcze szybciej wszystko. A potem będę całkowicie total, total spłukany, całkowicie spłukany. Także Yy, potem co zbieram? Tak, zbieram na Ghost Recon e, Future Soldier. Potem zbieram na um, Max Payne trzy. Yy, a potem już wiadomo, idzie szkoła, więc już nic nie kupuję i czekamy po kolei. Mam urodziny, także dostanę Far Cry'a trzy, więc bardzo się cieszę, dlatego że jestem fanem tej serii od samego początku i dwójka, mimo że jest do dupy, bardzo mi się podobała. Nie wiem, nie wiem czemu, ja wiem, że ona jest do dupy, naprawdę, bo ja widzę jej błędy, ja potrafię powiedzieć, czemu jest tak głupia, jak jest. Yy, także, no niestety. Ale potem wychodzi wrzesień, październik, właśnie to coś, co muszę też kupić. I potem wychodzi Call of Duty Black Ops dwa, także będę oczywiście miał, będę oczywiście grał, będą oczywiście filmy, także nie możecie, nie musicie się martwić. Wszystko będzie. Ja już tak komentuję, wiecie, tak ogólnie, bo ten, ten gameplay jest nudny jak flaki z olejem. Ale spokojnie, Moab już jest tutaj właśnie wbijany. Tutaj już się bałem, bo spojrzałem na tabelę, tak wiem, nie powinno się patrzeć. Widzicie, mam Citrepa, widzę, że tam jest ten Isu, także nie idę. I tutaj miałem szczęście, bo typek akurat wybiegał i bam, up. M O A B dwadzieścia cztery killstreak. Tutaj niestety zginąłem, ale Moab jest, jest właśnie wbity. No come on, puszczaj, puszczaj. No właśnie. Puszczę Moab, także dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Wrzucę coś, wrzucę filmik z wynikiem siedemdziesiąt siedem na siedem, siedemdziesiąt jeden na siedem. Świetny, świetny mecz w ogóle, też Moab, także yy, następny filmik właśnie będzie z takim fajnym wyniczkiem. Ja się z wami żegnam, to by było na tyle. Ja spadam na dwór jakoś i że nie mogę nic pogra-, pograć, to idę sobie na dwór. Także dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Cześć.